Księża, drodzy w Chrystusie, siostry i bracia, trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego roku w Hartford w Stanach Zjednoczonych odbyła się beatyfikacja księdza Michaela McGivneya. W liście skierowanym na tę uroczystość papież Franciszek napisał: gorliwość w głoszeniu Ewangelii i wielkoduszna troska o potrzeby braci i sióstr uczyniły błogosławionego Michaela McGivneya wybitnym świadkiem chrześcijańskiej solidarności i braterskiej pomocy. dwudziestego pierwszego lutego bieżącego roku w trzech miastach w Polsce, Częstochowie, Radomiu i Rzeszowie, rozpoczęła się peregrynacja relikwii założyciela Rycerzy Kolumba. Dziś rozpoczyna się ona w archidiecezji krakowskiej, tu w Bazylice Bożego Miłosierdzia. Relikwie przybyły ze Szczepanowa, z miejsca urodzenia świętego Stanisława, biskupa i męczennika z diecezji tarnowskiej. Teraz do dziewiątego października będą peregrynować po naszej archidiecezji. W najbliższych dniach do środy będą właśnie tu w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia i w Sanktuarium Świętego Jana Pawła drugiego. Błogosławiony Michael McGivney był parafialnym księdzem, który w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku założył w Stanach Zjednoczonych katolicką wspólnotę bratnią dla mężczyzn, Rycerzy Kolumba, a dziś organizacja liczy ponad dwa miliony mężczyzn na całym świecie. Do Polski rycerze przybyli w dwa tysiące szóstym roku, odpowiadając na zaproszenie Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Obecnie wspólnota działa już przy około dwustu parafiach na terenie całego kraju, pięciu w archidiecezji krakowskiej, z czego cztery w samym Krakowie, gromadząc w swoich szeregach ponad sześć i pół tysiąca mężczyzn. To wprowadzenie, bo wśród nas tutaj uczestniczących w tej mszy świętej są nie tylko rycerze Kolumba, ale również inni pielgrzymi, którzy przybyli. Serdecznie witam wśród nas księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego, metropolitę krakowskiego, który przewodniczy naszej modlitwie. Witam wszystkich księży kapelanów, witam księdza profesora Tomasza Kraja, księdza dziekana Jerzego Serwina. Witam serdecznie pana Krzysztofa Zubę, delegata stanowego Rycerzy Kolumba w Polsce, pana Romana Drążka, delegata rejonowego rejonu pierwszego, pana Tomasza Konturka, wielkiego rycerza Łagiewnickiej Rady imienia błogosławionego Michała Sopoćki i również księdza Mateusza Wyrobkiewicza, który jest kapelanem tejże właśnie rady, chyba najmłodszej, bo powstałej właśnie dziewięć miesięcy temu tutaj w sanktuarium.
Witam również wszystkich pielgrzymów uczestniczących w tej mszy świętej, a wśród nich są członkowie Żywego Różańca z parafii w Rajczy, parafia świętego Wawrzyńca i świętego Kazimierza. Przybyli tutaj z księdzem Adamem, swoim opiekunem. Niech czas peregrynacji przynosi błogosławione owoce, niech spełniają się słowa Jana Pawła drugiego z listu do rycerzy Kolumba z dwa tysiące trzeciego roku. Obyście, zachowując wierność wizji księdza Michaela McGivneya, nie ustawali w poszukiwaniu nowych dróg bycia zaczynem Ewangelii w tym świecie i stanowili siłę duchową odnowy Kościoła w duchu świętości, jedności i prawdy. Witam i pozdrawiam również wszystkich, którzy łączą się z nami dzięki transmisji internetowej. Intencja tej mszy świętej terminowej za świętej pamięci Alicję Bednarz od przyjaciół Mariusza. Prosimy księdza arcybiskupa o przewodniczenie naszej modlitwie.